Hejka widzowie, z tej strony Relaks, no z tej strony ja, Relaks, Wędkarstwo. I jestem nad takim stawem, już był jeden odcinek, yy, chyba bodajże w marcu, zrobiłem tylko jedną wzdręgę. Uznałem, że przyjdę tu w lato i jest kurwa tyle tego zielska, ale jest rybka po od razu zarzucie, taka wzdręga. Odhaczam ją i wypuszczam od razu. Aż tak nie łykła, tylko gdzie ją wypuścić, żeby chyba wisy nie straszyło. Dobra, tu będziemy wypuszczać. Poszła. Dobra, ja łowię dalej. Chciałem przyjść tu na spinning i później zrobić ja grunt, bo mam no... Mm, jakby to wytłumaczył, no tak jak zawsze łowię w sumie na spinning okonie. Dosłownie zawsze tak łowię. Ile tu można spinningi? No to jest drugi inny rodzaj po prostu. Może ciężarek jest na dnie, a przynęta jest trochę wyżej i rysujesz po dnie, albo po prostu podbijasz i tak spada fajnie, no ogólnie. Za niedługo też mam urodziny i z tej okazji chcę po prostu tutaj drugi raz przyjechać i zrobić wyprawę urodzinową. Nie wiem, wezmę dużo zanęty, coś się sprawdzi, bo to jest najlepszy staw w pobliżu mojego, mojej chaty. Kilka minut rowerkiem i jest. Zarzut i od razu druga, ale bardzo ruchliwa, wam się powiem. Bardzo fest ruchliwa taka, brudna fest, ale niech ucieka do wody, jest czysta. Dosłownie magic trick. Łowimy dalej. Tu jest szczupak na pewno, bo nieraz widzę, że coś się płyska, a to jest ich chyba maksymalnie z trzech, jakbym mógł się domyśleć. I jestem ciekawy, czy jest okoń. I naprawdę mam duży cel do tego stawu, aby kupić, nie wiem, trochę karpia, trochę amura, szczupaka, sandacza. Nie wiem, czy sandacza, bo sandacz potrzebuje, potrzebuje w sumie tlenu. Nie wiem, gorza. Tak potestować, bo rybki skaczą, ale fest takie malutkie. Tego co pierwszego złowiłem. Reszta to sobie pływa, tak fajnie, rzucam gdzie jest ryba. I od razu zacinam, łowię, zajebiście, dobra, ja łowię dalej. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję i łowimy dalej. Znaczy ja łowię, ale teoretycznie łowicie ze mną. Obserwujecie to. <laughs> Kurna, co rzut tym większa. Teraz, teraz taka ładna. Piętnastka, może czternastka, nie wiem. Ale bardzo już ładna, walczyła jak... No po prostu dobrze walczyła. Kurde, aż jestem w szoku, że to takie ryby są. Proszę państwa, nie no to jak jestem tu pięć minut, już trzy ryby złowiłem. <laughs> Ja zarzucam, zacinam i muszę telefon wyciągać. Bo ja nagrywam z telefonu, ale chcę kupić GoPro, albo na, uro na urodziny, się zobaczy. No i tak to wygląda ten stawik. Tam też jest dostęp, ale trzeba wejść do wody i też są tam gałęzie, co przeszkadza. Tak pod wodą. Możesz sobie coś wbić. Jeszcze tam, ale tam jest chuj tego zielska. Ewentualnie tak na jesień albo wiosna.
Tak wiecie, jak się to kończy lub zaczyna, żeby tego, tego nie dużo, nie dużo roślinności, ale trzcina tu trzyma jak chusteczka, no, no nie, nie odpuści, ona tu zawsze była i będzie w takiej samej ilości, no ewentualnie jeszcze tylko podrasta. Łowimy dalej. Znaczy ja, no, kurna, może coś życiówkę wyjmę z ręki, tu musi być gdzieś taka z trzydzieści z plusem, płoć to musi być, nie wiem, z dwadzieścia pięć z plusem, okoń to musi być, no okonia to wiem jaki był, moja życiówka trzydzieści dwa centymetry, ale czy okoń mi weźmie na białe robaki? A mam też czerwony, no i to się sprawdzi na wszystko, kurde. Ludziska, wspomniałem coś o płoci, od razu wzięła, dosłownie tylko, nawet robak nie opadł, widziałem jak wzięła i popłynęła, ja zacinałem po prostu, nawet widać, że zacinałem w opadzie, bo tak, no nie łykła jako jedyna. Tylko poczekajcie, muszę odhaczyć, robaka jeszcze dołożymy. Mi się nie da żałować, jeśli mogę paczkę wydać. Tego mam od ciula, jak coś to się dokupi. Już mi nie szkoda pieniędzy na ryby, proszę państwa, no. Jeszcze trochę dam tutaj robaczków, zanęcę, dam robaka. Czerwony kilka wrzucę i się zobaczy. Może przyjdzie większe, lepsze, ciekawsze. Łowię dalej. Ale wzdręga, ale wzdręga. No nie aż taka duża, ale, ale wzdręga. No ja takich kurna ładnych nie łapałem często aż zbytnio. Nie wiem, niech ucieka, siup. Dobra, popłynęła. Ty no walczyła jak... Nie no, ludzie, kurde. Najlepszy dzionek. Zaraz kurna połowimy. Ciekawe, czy tylko będą wzdręgi, zabawa. Choć nie marudzę, czy coś jeszcze będzie ciekawego. Oglądajcie, ja też jeszcze nie wiem. <laughs> Dla was to chwila, moment, a dla mnie też chwila, moment, ale wiecie. Ja łowię, wy oglądacie, to jest różnica. Ty no widzowie, dałem czerwonego robaka, widzicie chyba może, nie wiem. O ile widać, to widać. Yy, I taka mała wzdręga, ale ładna nawet. Kolorki ma piękne. Na chwilę was odłożę. Eee, jaka śliska. Skubana skacze. Taka mała wzdręga, takiego małego robaczka. Ale nie o taką polską. Ty no patrz. Wrzuciłem ją tu do wody i tam wyskoczyła. Yy, w takich momentach wiecie co się robi? Wodą. O, od razu poszło, ty no, fantastyka, a wy, a niektórzy od razu ręką, patykiem. Bo wchlap się wodą, ona spieprzy. Poczuję, że jest w wodzie i nie wiem, walnie tym ogonem. Oczywiście w zielsku to nie jest ten problem, ale spokojnie. Ryby są tak cwane, że nawet widziałem, jak szczupaki specjalnie tam wchodzą, żeby potem atakować te wzdręgi. Ale tak jest nad y, jeziorem w parku. Więc no, ryba skubana.
No to ja łowię dalej, nie wiem, czy dać jeszcze jednego czerwonego robaka, bo dodam, bo mam pinki, dam czerwonego małego. No, magicznie kurna coś ucichło. Przestało praktycznie jakby brać. Dałem już robaki, bo na czerwonego nic się chciało skusić. Były teraz dwa pyknięcia, ale takie... Zwiększyłem grunt taki w razie W nawet. Taki do czterdziestu centymetrów, a łowiłem na siedemdziesiąt, bo to jest chuj głęboko. Tu pode mną już masz kurwa metr dwadzieścia. Ale lilie są mi zielska i tego się nie da sprawdzić, a ja sprawdzałem ten patyk, on jest kurwa, on ma półtora metra przynajmniej. Więc do mojej klaty. Więc no. Łowimy, no. Ale tak szczerze wam powiem, jakby tak jeden dzień tak kupił tą zanetę na te urodziny moje, tak się nastawił dobrze. Czerwone mam, białe mam, w sumie pinki. E, no to można tu chyba dobrze połowić. Jeszcze wodery kurwa kupić i można wszędzie łowić. To jest kurna wciąż głęboko w każdym miejscu, to jest dosłownie dziura. Tu od razu wchodzisz i masz metr głębokości kurna, to przy tej trzcinie, tu masz nie wiem, z dwadzieścia, to już pięćdziesiąt, tu masz metr już. Dobra, przerzucę wędkę, bo mi wchodzi spławik w lilię i bardziej tam po prawej będę rzucał. Może tam coś się kryje ciekawego. Ludzie, tak spanikowałem, że dałem aż cztery robaki białe i takie maleństwo mi wzięło. Poczekajcie, tylko odhaczę. Ja pierdzielę. Ale takie bym sobie nałapał na akwarium, bo ja chcę kupić sobie akwarium takie ładne. Nie wiem, coś... No... Takie troszeczkę duże bym powiedział na pewno. A jakby widziałbym jeszcze raz tu szczupaka, to bym na nią w sumie na żywca zarzucił. Ale nie dziś, może kiedy indziej. Tu będziemy dużo łowić spinningiem chyba w październik, listopad, czy tam na żywca nawet. Bardziej październik spinning, a listopad żywiec. O ile będzie brał ten żywiec, jeżeli coś to się kupi. O ile można, bo nie wiem, coś podobno miało zmienić. Jak mnie słuchy nie dobrze słyszę. <laughs> Więc ja mówię dalej, no kurna, taka cisza była, że ja pierdzielę. Ale skakało coś na środku, takie pff, i ciągle. Tylko te malutkie, kurna, jakiś mały szczupaczek, małe oko nie gania. Tylko zaczął szczupak ganiać, w ogóle się zaraz zdziwię, jak jakiegoś ptaka tu złapię. Choć on taki chyba duży nie jest. No nie wiem, coś się dzieje, dużego pływa i gania małe rybki. Jednak już troszeczkę większy, a ja zarzucę na grunt. Taki cztery robaczki małe. Kupiłem małe robaki, bo najlepsze, mogę dać na spławik, jak już to daję dużo sobie tutaj. Zarzucę sobie tu, w tą wnękę.
O kurwa, one się odbijają od tej wody, te ptaki. Ale po co, dlaczego, na co? I spławiczek sobie będę tutaj rzucał. Zobaczymy, co się wydarzy. No to ja łowię. Kolejna rybka, teraz płotka na spławiczek, grunt sobie czeka i było branie. Ciekawostka. I jest taka płotka. Zrobiłem takie, no powyrywałem trochę rzęsy i takie, żeby mogło się tu wypuszczać ryby. I sobie popłynęło. A ja łowię dalej. O kurna, widzowie, patrzcie to! Jaka ładna wzdręga! Ufafliniła się, bo tu jest na pomoście brudno. Na spławiczek na trzy robaczki. Ja pierdzielę, widzicie co? Widzicie to, kurna, widzicie to? Na tym stawiku, kurna, polnym. Takie ryby pływają. Muszę was odłożyć, bo odhaczę. Chusteczka to, że zjadła wszystkie robaki. Taka wzdręgusia. Poczekajcie, może ją umyję. O! Jaka ładna, no z dwadzieścia ledwie ma, ale walczyła jak trzydziecha. Jakie odjazdy robiła. Niech ucieka. Ochlapała mnie na pożegnanie. To ja też jej pochlapię. Tylko ja nie ochlapię. <laughs> Ja pierdzielę, ale akcja. Zarzuciłem tam pod tę lilię. Nie, o tam. No. Kurna. A wiecie, jak leciutko wzięła? No to co, ja dokładam robaka i łowimy. <laughs> O, taka malutka teraz wzdręgusia. Po tej dużej trzeba ochłonąć troszeczkę. A też wzięła na trzy robaczki. Widzicie? Ta sama przynęta, a mógł być inny rodzaj ryby. Popłynęła. Tu w ogóle jest taki tunel podwodny, one tu wypływają z powrotem. Albo płyną tam. Gdzieś tak. No to co, ja łowię dalej, no kurna. A teraz się tak zastanawiam, czy nie czerwonego robaka. Takiego malutkiego. Taki nawet kawałek, żeby po prostu odciąć sobie. Ale łowimy dalej. Znaczy ja łowię. <laughs> Ty no zajebista miejscowa, ludziska. Ja chcę tu zarybić, kurna, że nie było aż tak zarośnięte. Kilka murków, kilka karpi dać. Tołpygi, żeby to też ładnie trochę wyglądało. Okonia dać troszeczkę, szczupaczka. Dużych płotek. No coś się tu da pokombinować, tylko pierw muszę znaleźć staw hodowlany. A jakby co, to mieszkam w Malborku. A do Kołobrzegu jeżdżę często, ale na wakacje, ferie i te inne. Ładna wzdręga teraz też wsiadła. Patrzcie, jaki ma pyszczek. Czekajcie, nieduży.
Połknęła sobie robaczki. Dobra, cię, po, położę was na chwilę. No to tylko moment, jak ją odhaczę. O, już. Taka ładna. To no takie to są piękne, ale szkoda, że tylko wzdręgi. Ale widać, że tu mogą rosnąć duże ryby. Na pewno są tutaj wzdręgi po czterdzieści. No takich by nie było. O, po prostu szybko zdychają, albo nie wiem, rosną tylko do trzydziestu, czterdziestu. Wzdręga może rosnąć do pięćdziesięciu. A to już ładne. Już jest taka pyd, pyda, kurna, no ładna duża ryba. Taka rybka malutka, o, odpięła się. Kurde, ale cudowne one są tutaj. Taka coś. Taka coś, takie coś, poczekajcie. Może nie wyskoczy, to gdzieś dało się łatwiej pokazać. Nie ruszaj się, o. Takie ma tu, takie ma same na dole. Dobra, dobra, już sobie uciekaj. Bye, bye. A ta szybko nie odpłynęła, ta sobie spokojnie. No, a się założę, że to jest wędkarz, bo zobaczyłem to, fajkę i te. Że w sumie na początku tego nie pokazałem, ale no, chciałem, yy, tylko zapomniałem, no widzicie, zapomnialski jestem i wracając, yy, pewnie te ryby bierze, ja się założę. A ten staw jest nikogo, dosłownie nikogo, kto zrobił pomost, nie wiem, ale jakby tego pomostu nie było, to by się nie dało w ogóle łowić. Bo tu masz dopiero brzeg, tu w ogóle jest woda. To jest głęboko, kurna, zobaczcie, jak to dosięga. A więc co, ja łowię dalej. Widzowie, w tych liliach widziałem takiego piętnastocentymetrowego szczupaczka. Czyli, że musi być większy. Tylko że on jest kanibalem, więc mogą sobie siebie zjadać. I wtedy to jakby też szczupak się zmniejsza. Nie wiem. Ale ja tu wpuszczę szczupaka. Sandacza, węgorza, okonia, tołpygę, karpia, amura. I żeby ten staw był zajebisty. A oczywiście nie dużo. A suma tu nie, kurwa, bo wpierdoli wszystko i będzie przejebane. Ewentualnie takiego jednego małego, najmniejszego jakiego się da. Dosłownie najmniejszego. On szybko urośnie, ale chuj. Będzie nas polować. O, ja mam branie. Takie było pyknięcie. A, ciul. Yy, I jeszcze... Ja będę patrzył na spowieki mówić, bo coś się tam dzieje. Teoretycznie. I... No mam plan do tego stawu. To jest stawek. Fajowy taki. I fajnie by było tutaj też drapieżnika łowić, ale żeby był tu drapieżnik, to musi tutaj coś to zjeść. Nie wiem, bym kupił karpia, mura po dwadzieścia centymetrów i tołpygę, a za drapieżniki ci te szczupaczki, sandacz i okoń po dziesięć. Tylko już tak wiecie. I tyle samo, żeby było tak fair play. <laughs> Hmm, czyli nie wiem, wszystkie gatunki po trzy, no oko nie wiem, uznajmy, że z, z trochę więcej, o czterdzieści procent. I kupiłbym jednego jesiotra tutaj. Jednego suma i jednego jesiotra. Takie malutkie. Żeby, wiecie, niby muszą walczyć o przeżycie, ale też niby miały szansę, żeby coś tu dużego było. Jeszcze mam z godzinkę łowienia. I no teraz łowiłem półtorej, no bo przyjechałem tylko na dwie i pół, jest jakby co po jedenastej. Ale też chcę przyjechać tutaj bardzo wcześnie rano. Plany są nawet, że przyjechać o szóstej, tylko bym musiał wstać o piątej. Bo jak wstałem o ósmej równo i wyjść z psem i sobie przygotować wszystko, no ewentualnie, że sobie wieczorem wszystko przygotuję, wyjdę z psem i, i od razu. No i to mi zajęło tak troszeczkę, że przyjechałem dosłownie dwie minuty przed dziewiątą do stawu, a kiedy się jeszcze rozłożyłem, to już było po dziewiątej troszeczkę. Więc no. No to trzeba piątej. To wtedy byłbym, nie wiem, o szóstej trzydzieści, tak już łowiłbym ryby. O ile by brały. A to dopiero, nie wiem, na weekend. A widzicie, skacze tutaj coś może w tle. Tu przy liliach, dosłownie tylko przy liliach szczupak atakuje, ja nie wiem. On ma miejscówę, on w ogóle tutaj gdzieś wypływa? Nie, ale tam rzuciłem z spławikiem, nie wiem, czy dobrze poka-, poczekajcie, o tu, za tą lilią, to e, mm, rzuciłem i szczupak się spłoszył, no bo no taki okoń ma tylko chyba szczupak, kurna, że tak kurna pierdolną, ale skacze. No to się tu gania, no tak bez byle powodu nie dam chyba skakać, nie wiem, no może ktoś może lepiej się zna, no to mi napisze w komentarzach. Od razu dziękuję. Serduszko będę dawać pod komentarzami. <laughs> Dobra, ja sprawdzę, czy, czy coś jest na spławiku, bo odjechał bardzo w lewo. Może coś sobie go ciągnęło i wyrwało sobie.